Siemanero, z tej strony Karol i dzisiaj pokażę wam, jak się gra, fajnie się gra w Fortnite'a. Jest jeden sposób, żeby fajnie grać w Fortnite'a, to mieć frajdę. Jeśli masz frajdę, to masz, to lubisz sobie zagrać. Jeśli chcecie, to mój ostatni odcinek nie miałem Battle Passa, bo nie byłem, nie byłem taki, nie byłem taki za dobry, ale teraz już jestem tak, umiem, tak lubię sobie zagrać sobie. I mam teraz tak dużo czasu, bo, bo zrobiłem sam zada- zadanie domowe. To nie muszę teraz na nic robić. I mam, mogę więcej czasu spędzić z wami. I może jeśli będę mógł, to zrobię szybki live. Może być też Robloxa, jeśli chcecie wiedzieć. Jeśli lubicie Robloxa, to musi być cztery suby i jeden chociaż like. To będzie, będę zagrał, zagram sobie Robloxa. Ok? Jeśli będę, będzie nie za dużo lajków, to nie ma. Ok? Chciałem, żebyście wiedzieli. Kurde! Nie lubię tak. Yes. Moja snajperka. Mało życia mam. Metalowe moje ściany. Frajdę, macie frajdę, to zostawcie tylko suba, będzie mi frajdzie. I może będę miał więcej widelców i może w Robloxie będę miał parę rzeczy. Jeśli chcecie wiedzieć. Jeśli lubicie Robloxa, to zostawcie chociaż jednego suba. Żebyśmy dobili chociaż do czegoś. Abyśmy byli cały czas bliżej, to będzie fajniej. Mi będzie tak bardzo fajnie. Lubię was, to będę z wami, z, z, będę teraz próbował częściej robić odcinki, ale nie miałem za dużo czasu, sorry za to, ale chociaż dzisiaj jestem. Uff. Bamba, bara, pa, bara, ba, da. A pomyślmy, gdzie byśmy mogli teraz sobie pójść. Zaraz pomyślmy. Rzut.
Wrum. Co wolicie, rzut czy Spidermanki? Albo złoty pistolet? Bo ja chyba bym wolał złoty pistolet, jak coś coś. O, mój ulubiony launchpad. To, to, to wezmę do końca i będę miał stówę. I sobie muszę się potem będę musiał się rozgrzać. Silniki będę musiał rozgrzać, bo moje silniki dzisiaj nie są. Zagrałam dzisiaj takie boksy, zagrałam sobie z kolesiami i pozabijałam trochę kolesi. Ale już potem mieli złoty spas i potem trudniej się grałeś. Kto to? Ktoś tam chyba zginął. Już lecimy sobie na Tilted. So, jeśli lubicie, jeśli dzięki za suba i i to tyle tylko. I teraz jeśli zagramy jeszcze dwie takie, dwie, dwa razy jeszcze zagramy i potem może zagramy coś jeszcze. Dwa. Och, ale blisko. U, lubię snajpy. Niszcz. Obudują. O kurde, ale sobie mam przerąbane. Kurde, aż! Ale dzisiaj się tak nie za bardzo rozgrzałem. Jeśli się bardzo rozgrzam, to będę, będę próbował jak najlepiej. Oki? Tylko muszę teraz, tylko będę próbował jak najlepiej grać i to tyle, oki. Może po tym zagramy sobie jakieś, z, nie wiem, coś, coś zagramy. Ale coś innego niż to. Mhm. No, niż tam nie pomoże, widać już chyba po tym. Wrum, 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 wrum. I zrobimy jutro może odcinek od Pet Simulator. Własny świat. Zagraj. Zagraj teraz. Czat. Nie, zagraj. A, to to. To co, znaczy, po, po, popatrzmy. Co fajnie byśmy chcieli zobaczyć.
Tu, tutaj ja zawsze gram, tu, to są moje ulubione. To zawsze lubię do, to do edytowania. Nie wiem, może zagramy sobie z jakąś grę, którą długo nie grałem, tak sobie. Sobie zagram z wami. To takie, to chłopie, to takie fajne jest, ale e, takie nie za fajne, bo nie lubię już tego. Ale był, było, nie żartuję sobie, było fajne. Pro tysiąc, okej, to Pro tysiąc, jeśli nie. Szkoda, że to nie jest live, ale... Popatrzmy. Okej, to wezmę sobie Pit Fighta, ok? Znaczy prywatną. Wezmę prywatną. Eee, nie, zagram z kolesiami może, bo... Ale nie będę tak od razu. Zobaczymy. Gra prywatna, publiczna. I to jest mój cały secik. To zmienię, bo nie lubię. Eee, sobie zmienię to na... Ale nie dało się zmienić. Uff. Ale nie, żartujecie sobie. Ach. Odrodzimy, mam taki fajny trik. Zawsze się odradzajcie i zobaczycie, co się stanie. A, myślałam, że tutaj działa, ale... Jeszcze jedna osoba i szybciej zaczniemy. Jedna osoba. Co? Można kolesia zabić? Zabij! Ktoś mnie zabije! Zabij! Zabij mnie, proszę! Tak! Dobrze! Dobrze, a nie. Ach, ale teraz zobaczymy z... O, jeden, osiemnaście sekund. trzy, piętnaście. I dziewięć, osiem, siedem, sześć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i start.
Muszę się rozgrzać. Tu tak, umiem tak się szybko rozgrzewać. Ale nie za szybko, nie umiem tak za szybko. Grappler. Grappler, grappler, rusz. I masz tam sobie tą snajpę, mam to, to, to. Boom. dwadzieścia jeden. Tam jest koleś. Dawaj, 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 dawaj. dwadzieścia dwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Oh, nie mam healów. Allo, allo, je, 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 je. Kurde, felek. Takie mam, nie, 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 bo nie trenowałem wczoraj, ale teraz będą lepsze. Kurde, nie. Czemu mnie zawsze koleś musi sklapsować, jeśli taką frajdę miałem sobie? Kurde. Czekaj, to chyba ja się z nim teamowałem, nie pamiętam z kim. A, i leczenie sobie wezmę, nie chcę sobie... Nie. A. U, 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 u. Może teraz sobie poćwiczę. Sobie edyty.
Kurde, ja nie mam szans z nimi. Ja bym chętnie sobie tak spróbował sobie trochę poedytować, ale widzicie, jak ludzie chcą mnie zabić za sekundę. Tu wylądujemy. Kurde, wszyscy tam, gdzie ja sobie... Nie mo- nie, halo! Mam jakiegoś glitcha, halo, nie mogę nawet zmienić pistoletu. Halo, nawet nie mogę. Halo, pistolecie, kurde. Halo, jest, teraz jest. Dziękuję, proszę pana. Czemu to nie w tą stronę? Co? Wreszcie. Pum! Psychopito. Ale sobie może teraz potrenujemy.
Czemu mi ktoś musi cały czas klapsować? Ja idę na prywatną, bo już mi się nie chce z tymi kolesiami się bić, bo chcę sobie poedytować, co wam pokazać. Ach. Prywatna, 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 no, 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 no. Ale to byłoby fajnie mieć to. Patrz, aż to ja zrobiłem. Rozpocznij grę. Każdy na każdy. Wygraj gracz, który zalicza najwięcej killów. Rozpocznij. Nawet nie będę, ja sobie nie chcę nawet wziąć pistoletu. Sorry, że tak słabo, ale próbuję jak najszybciej.
Widzisz? Widzicie, że trzeba, kiedy jest, patrz, pokażę wam, je edytujecie tak, tak, tak i szybko musicie z daleka nacisnąć, bardzo szybko, to potem patrz, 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 pokażę, pokażę wam. Widzisz, jak, widzicie? I patrzcie, jeśli jest to blisko, tak trochę trudniej jest. A, tutaj jest max limit. Widzicie? Mogę tam edytować. Nie wiem, czemu chcę sobie tak poedytować wami, ale co czemu was lubię i se wami łapię. Wow, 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 wow. Ja tak od słabego kolesia tak zacząłem, tak sobie teraz więcej gram w Fortnite'a, bo mam tak trochę czasu, więcej czasu i, i nagrywam tak specjalnie dla was. O, ale sobie to był fajny edyt taki. Wow, ale tak tyle zbudowałem. Tak trochę tysiąc, już prawie dwa tysiące maców. I ją i zaraz będziemy kończyli, jak jeśli chcecie wiedzieć. Ale sobie teraz bardzo dużo box fightów gram. To tak te pompy też, że tak mi trochę łatwiej jest. O, o, to byłoby fajny taki.
Tu, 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 wrum, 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 X. I chcecie zobaczyć moje ustawienia? To zaraz wam pokażę. Za jakieś dw-, muszę szybko, bo mam, nie mamy tyle czasu. Och, taki był taki, to chcecie zobaczyć? E, ustawienia w górę, to jakieś edytowanie, budowanie, dach. Tutaj dach, bo mi się tak nie... A nie, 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 nie. Ku, mamko, to dobrze. Tutaj powinien mieć jeszcze jeden, ale nie wiem jaki. R, nie wiem, tak mam, mam. U, P, nie wiem. Nie wiem, ale jakiś... Nie, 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 odrzuć. Ach, to E, G, E, G mogę. Lewy C T R L, nie chcę. Umiesz znacznik wrogów, nie chcę. Mam, mam cały czas taki problem z tym. F, G, nie chcę tego. Ok, to teraz E, F. Oj. Halo, kilof? L, mam L na kilof? O, L na kilof. Jak się to stało? Zbierak. F. To tu musi być coś innego niż F. C T R L mam. Q chyba. I potem tu muszę jakiś J chyba. Odwrót. Pomyślałem jak na dach.
C. E czy R? Bo R to mam już na... E mogę chyba. Tu. Mam coś na R. Zbierak to F. Ja tu niczego innego nie mam na E, Q, tu Q, a tu E chyba. Q, E. Otóż Q nie, a tu. Tak. Zapisz. A jak ja, co ja miałam? Ach, znowu ten przycisk. Czekaj, czy ja mogę strzelać? Czemu ja kurde do budowlę? E, masakra, przestań mnie kurde zabijać. Próbuję zrobić odcinek. Mam było wywalić? E, nie, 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 odrzuć. Q. Nie, tu wolę to na to, dach, T. Chyba mamy wszystko. Bil... Nie! To wszystko, co ja zbudowałem. Sprawdźmy, czy teraz ja mogę ed... Tak. Przestań mnie zabijać! A, sorry i do widzenia. Zostawcie suba i lajka. Pa!